Siemanko, siemanko, widzowie na moim kanale i taki szybki taki odcinek, ponieważ jest nowa, będzie dzisiaj właśnie tutaj jakąś, zostaliśmy tutaj, że te ruszenie, ten ult, atak, ruszenie, gadżety można będzie zmienić, ale chyba nie. Tam są jeszcze inne tam, ale zobaczcie, ustawienia i tutaj wchodzimy. I tutaj możecie sobie tutaj ten, ja sobie wchodzę, ustawiam sobie tego jak największą. Tutaj ten. Atak bym tak chciał jeszcze tak odrobinkę większy. O, tak, tak. Ulta bym chciał, czekaj, czekaj, atak bym chciał tutaj. Czekajcie, tutaj gadżet tu, a ja bym tutaj atak chciałbym tu. Ult bym tu, a tu gadżet. Ale ten trochę większy. Ult też troszeczkę większy. I zapisz. I zobaczcie, mamy właśnie takie coś. Nie? I to jest właśnie kozak, to jest genialne. No i teraz będziemy mieli właśnie takie ustawienia i sobie pogramy dzisiaj takimi ustawieniami właśnie na solo. Zagrajmy sobie Emz. Zagrajmy sobie już gierkę Emz. Tutaj czekajcie, dźwięki wam włączę, bo nie będziecie mnie słyszeć, ale dobra. Wchodzimy. Tutaj dwie gierki zagramy i kończymy odcinek. Zobaczcie, jak to kozacko wygląda, nie? Teraz możecie sobie wszyscy ustawiać, jak chcecie, nie? Jak wam coś nie pasowało. Na przykład gracie w Brawl Stars. Jakbyś chcieliście kiedyś zagrać w Brawl Stars, ale nie możecie, bo jesteście leworęczni, a to jest gra na praworęczni, to zainstalujecie, wchodzicie tam i zmieniacie sobie na odwrót i każdy może teraz ten. I teraz Brawl Stars będzie jeszcze o wiele więcej grać ludzi, bo na świecie jest naprawdę tam kilka milionów ludzi, którzy właśnie są leworęczni. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ten. A za niedługo jest nowa aktualizacja Brawl Stars, więc dla mnie spoko, naprawdę. Nie. Ale to mnie dobiło. Właśnie tak wchodzę tak sobie na odcinek Smilexa, to jest drugi odcinek w jeden dzień. Tak to się nie pasuje, nie? On mi nagrywa takie coś, taki filmik, nie? Nie, ale tutaj mi się zrobiła. Mam taki ten, oczywiście kąpeczka. Taki filmik, nie? A ja tutaj wchodzę od razu, dobra, nagram odcinek. Prawda. Możecie sobie wchodzić w tą gierkę. Pograć o Wizard Barley, Czarownik Barley. Wizard Barley. Wizard Barley. Dobra. Kurde, trochę mi lagi. Neta mi ucina. Ale dobra.
Halo.
Obi.
Tam byłaś w pracy dzisiaj?
Zobaczcie, tutaj pyk.
Czemu?
Ładnie.
Wow, prawie mnie trafił. Prawie mnie trafił. Bym zginął. Ale oczywiście mam jeszcze ten... Tak do 5 minut.
Nie, ja miałam X-a dzisiaj.
Nie? Dobra.
No X-a miałam dzisiaj.
Dobra.
Na pierwszej zmianie chyba masz X-a, tak?
I... Kurde, zabił mnie. Czekajcie, ale naprawdę jestem podjarany tym.
Ja w sobotę mamy pierwszą zmianę.
Dobra, otwórzmy skrzynkę.
No to zawsze na pierwszej zmianie były.
What the hell? Czy to się nagrało, widzowie? Czy to się nagrało? Nagrało się!
No jak nie?
Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! To się nagrało!
Przecież mam normalnie w grafiku, że mam X-a.
To się nagrało! Nie wierzę! Nie, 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 nie! Jest! Jest! What the hell? What the hell? Ja pierdziu! Ja nie mogę, nie?
No ale to było na, o ty na drugiej zmianie, Ala.
Widzowie, czy to widzicie? Bo ja tak. Nawet mi na legendę nie spadło. Czy wy to widzicie?
No, ja pierwszy raz słyszę, nie?
Czy wy to widzicie?
Polska wykonuje nieco mniej testów niż Wielka Brytania, ale kilka razy mniej niż Niemcy czy Włosi.
What the hell?
To element planu, który przedstawiał były wicepremier Jarosław
Ej, ale przecież w tamtym miesiącu no tylko dzisiaj na pierwszą zmianę.
Nie. Nie wierzę. Ja cały czas nie mogę wierzyć. Nie, nie pierdziu, nie wierzę, nie, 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 nie.
Ale to ja zadzwonię do ten, do Baśki i się zapytam, czy ona dzisiaj do pracy.
Nowy zadymiarz.
Określających bliskość telefonów komórkowych. Nadzieją na
What the hell, nie. O kurde. Uuu. Uuu. Mamy najnowszą postać. Teraz na pewno wbiję 500 pucharów. Ja nie.
Które kupujemy za granicą. Mira Skórka, wydarzenia.
Czajcie to.
Ja teraz musiała do Baśki zadzwonić.
Zagrajmy sobie jedną gierkę. Ja pierdziu, nie. Jackie. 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 Wow. Jackie. Przepraszam, ale się naprawdę jaram. Jezus Maria. Tak jest, widzowie. Tak jest. Zadymiarze wracają do mnie. Pierwszy jak Jackie. O, dziękuję za obserwację na TikToku. Nagrało się to. To się nagrało, widzowie. Nagrało się, mam dowód. Ja nie mogę.
Ale to coś
Nie. Jakbym nagrywał to z kamerką i zobaczyliście moją reakcję, jakby ja nie wierzę. To Jackie! To jest...
Dobra, ja zadzwonię do To ja ci dam znać.
Ja nie mogę! Ona jest fajna, moje dwie siostry mają ją.
Ty masz Jaki?
Mieli ten. Tak, trafiłem na odcinku, czaisz?
Kiedy?
Przed chwilą.
Co?
No.
Oh my god.
Tam jest Bo. Jackie, nie wierzę, nie? Ja!
Jesteś najlepszy.
Jak to nowej, o tutaj ten sterowanie, a tu ci Jackie, nie?
60.
Ja nie.
Ile masz? 60?
Ja robię screena, ja robię screena. Robię screena.
68?
Jezus Maria, ja nie wierzę, nie?
20 chyba.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Jestem pomyliło mi się.
Kończę. Do widzenia.
Halo, cześć Monika.
Patrzcie, pa.
Ja mam pytanie, bo ja dałam na grafiku X-a, nie?
Zostawcie suba, łapkę w górę.
A są tygodnie.
Trzymajcie się i hej!